Siemanko, z tej strony Złoty Portal. Chciałem powiedzieć, że udaję się na basen. Zapytać się, co jest z tym karnetem. Bo ja robiłem porządki dzisiaj, bo to znalazłem karnet na basen i książkę i co tam jeszcze, ja był ten cały turniej, ja był ten cały nie turniej, tylko konkurs gra terenowa, to znalazłem karnet na wszystkie Złoty Portal, taką plakietkę i parę rzeczy tam znalazłem. No i jednocześnie był testowany karnet bojowy na basen. I chcę zapytać o karnet na basen, co z tym karnetem? Czy on faktycznie jest dobry, czy niedobry? Właśnie nie jestem pewien, więc chcę się zapytać. Tylko piszę tam do dnia i chcę się zapytać, co jest grane. Bo teraz mam karnet na tenisa zimnego, to mogę go jeszcze wykorzystać. Chociaż dawno po terminie, ale mogę go wykorzystać. Więc nie wiem, co z karnetem na basen, więc chcę się zapytać. Ale potem ja będę wracał, to wstąpię do Carrefoura i wezmę się napój litrowy. Jeśli chodzi o film, to montowałem go wczoraj, znaczy to nagrywałem go, nie montowałem, tylko nagrywałem. Sorry za przeproszenia, ale tylko montowałem, to jeszcze go nie montowałem. Ja idę do domu, to zacznę go montować. W sensie zacznę go pierwsze przekonwertować. Czyli robić tak, żeby pliki były na MP4. MP4 Full HD. Bo tak moja konsola tylko pliki czyta. Ten proces jest dość trudny, bo trzeba mieć specjalny program, który ci przemienia pliki na MP4. Potem trzeba czekać, czekać godzinę, jak nie lepiej. Będę samochody. Ja już jeden plik przekształci na MP4, to potem kolejny i tak kolejny i kolejny. A wszystkie pliki się przekształcą.
Ja już się pliki przekształcą na MP4, to potem podpinam pendrive'a, kopiuję to, znaczy przenoszę to na pendrive'a pod nazwą Factory Wideo i potem podpinam to pod konsolę, daję importuj, tylko muszę palić program Factory i potem daję importuj i importuję pliki. No i czekam, aż się zaimportuję i potem montuję to jak normalnie, tylko już nie z konsoli, tylko z programu, ten dodany. I tak montuję. I to najwyżej trwa jeden dzień cały plik, bo zależy od długości. Czasami to dłużej trwa. A miniaturkę to robię za pomocą Photoshopa. Tylko też Photoshop czasami się ścina, zawiesza i też trzeba czekać trochę, nie wiem, pół godziny, nie wiem, godzinę trzeba czekać. Godzinę to przesada, ale czasami trzeba dłużej czekać, żeby się po prostu załadował, by go tak nie ścinało. Basen jest tam na górze. Tak jak mówiłem, dzisiaj padało. I póki nie pada, to postanowiłem, że podejdę na basen zapytać. Bo ja wczoraj wracałem z treningów, to podeszedłem na basen, tylko że nie miałem ze sobą karnetu. I oni sami nie wiedzą, co jest na tym karnecie. I wtedy muszę przyjść z karnetem i oni wtedy dokładnie powiedzą, co i jak. No, a tak to lipa. Tu jest przedszkole, tu jest sklep, a ja pójdę cały czas prosto, to jadę na Lipkę, tam gdzie trenuję. I dobra, to jest właśnie to. A tu jest ZUS. To też się kiedyś będę chciał wybrać, ale to nie dzisiaj. Przyszłości mówię. A trafię na drugą stronę. Znaczy przejść na drugą stronę. I teraz pod górę i na górę. Tylko będę musiał buty ściągnąć, bo tam w butach nie można wejść. Znaczy można wejść, ale żeby wejść na górę to pod kasę, to trzeba ściągnąć buty. No ładnie, weszedłem jak z mieczem na plecach, weszedłem. Oczywiście był zapięty dobrze. Weszedłem, wszedłem na górę. Zapytałem się, co z karnetem, oni powiedzieli, że trzeba mieć karnet, żeby cokolwiek mogli powiedzieć.
Tu. To jest żółw morski. Nic. Chyba na górę. Chcę zapytać, co z tym karnetem. Ale dobra, mniejsza to. Jeśli chodzi o filmy, to filmy będą się pojawiać może nie codziennie, tylko staram się będę teraz codziennie wypuszczał filmy. Będę się starał wypuszczać filmy z treningów, tylko jakby chcieliście widzowie, to ja mogłem codziennie wypuszczać filmy z treningów, tylko nie montowane, tylko surowe pliki wrzucać, teraz wrzucałem. Już montować i czekać też nie wiadomo ile. No właśnie, a ja widzę aktualizacja do Green Hilla, to dokończę tego Green Hilla nagrywać, ten challenge do studni i potem, nie wiem, co będę nagrywał. Ale nie da się też będę nagrywał treningi, nie ten fujący. Tylko też będę nagrywał w mojej miejscowości, myślę tak. I będę szukał takich lokacji, żeby było mniej ludzi. Bo nie boję się o to, że nagrywa twarzy, tylko to chodzi, żeby nie podeszli pod miecz. No. A ja wchodzę się zapytać. Tylko będę musiał buty ściągnąć. No to widzowie lipa. Na 8 wejść miałem, że mogą 8 wejść. Mogą się wejść na basen przez prawie godzinę. No i lipa. I lipa wje do grudnia. Nie zauważyłem.
No mogę, no ale okej, no to możemy to zrobić.
Nie zauważyłem. Pasowałem do szafy z nagrodami i zapomniałem o tym. Dzisiaj rano robiłem porządki w szafie u siebie. Jakie tam sprawy nie znalazłem, widzowie. Ręcznik plażowy Coca-Coli, worek plażowy Coca-Coli, zapakowana nówka, okulary zapakowana nówka, piłka nówka zapakowana. Znaczy cały zestaw Coca-Coli, zapakowany piłka, okulary te co mam w plecaku, ręcznik plażowy tak fajny Coca-Coli, worek Coca-Coli zapakowany. Co tam jeszcze było? I taki głośnik jeszcze, Pepsi, też nówka zafoliowany.
No i jednocześnie było też to nagrodami. Ale to będzie schowałem tam, bo poprzednim razem schowam. Myślałem, żeby dać na konkurs turystyczny nagród. Myślałem, żeby dać worek, ręcznik, ale jeszcze potrzymam. Oto nie wiem, czy to mój, czy to siostry, nie jestem pewien. Jeśli chodzi o głośnik taki, to miałem dwa. Jeden się rozwaliłem go, a drugi wyciągłem dzisiaj. Ja robię na przykład rowerem albo coś, to sobie wyciągam głośnik, podpinam się na jacka i gra. O. A jeśli chodzi o okulary, to już wam sobie powiem, jakie to są. Bo mamy akurat ze sobą w plecaku. Podatki je noszę. W plecaku tam, gdzie mam aparat i karty pamięci i statyw do nagrywek. To muszę ściągnąć. Tu. A nie, tu mam. Nie tak, nie ta, nie ta średniczka, tylko ta. To tak jeszcze, o, mam. Taki okularki, takie mamy ścianówki zafoliowane, nieużywane. Ja się widzowie na się na kodach, bo przeważnie siedzę tych dużo w kodach, a to na kodach. I wpisuję teraz te kody z Coca-Coli czy z czegoś i wiem, gdzie się ruszyć za jakąś promocją albo coś. I nawet jak ostatnio jeździłem na internecie, to nawet znalazłem kody do gier na moją konsolę. Na necie. Bo ja wiem, gdzie się ruszyć. Tylko to jest właśnie to. Nawet potrafię ogarnąć kody do Maca. Za friko, czyli zestaw do Maca potrafiłem ogarnąć. Nie robiłem po 3 zestawy, po 4 zestawy na raz. Bo kody miałem. Po 2 albo 3 zestawy dałem Forestowi. 1 albo 2. No nie pamiętam ile.
No trudno się mówi. Przepadną. To karnet kosztował jakieś 100 PLN. No tak powiedzmy, to powiedzmy, że 100 zł w tym stylu. No i proszę się, zaproszeniem się mówi trudno. Mam jeszcze karnet na kod tęczowe, ale to mogę sobie wykorzystać byle który dzień, podejść i wykorzystać. Bo zawsze co chciałem na kody tęczowe, to zawsze akurat wtedy musiało padać. Ja chciałem na kody tęczowe. I tak nie widzowie. Te głośniki, tylko nie zdążyłem odebrać, słucha, mam jeszcze piłkę, też Pepsi, tylko już też mam piłkę Pepsi, też była za nakrętki. Ja jak chodziłem do szkoły, też odebrałem, też mam nówkę, znaczy nówkę to mam opowiedziane, tylko że mam używaną, już pokopaną, bo jak odebraliśmy, jak odebrałem Pepsi piłkę za nakrętki, to jeszcze ja chodziłem do szkoły, no to w szkole wiadomo, dalej pokopujemy, pokopujemy, no i pokopaliśmy, no i potem ją zebrałem do szafy. I tam już dobre parę razy leżała. Zajdę do domu, to ją sprawdzę. Mam jeszcze piłkę Coca-Coli, nówkę nieotwartą. I mam tak, Coca-Coli, piłkę, ręcznik, piłka, okulary, ręcznik i worek. Te cztery zestawy mam nówkę nieotwartą. Bo jak się miało tych kodów, nakrętek miał takie od cholery. A mój wujek często pije Coca-Colę na budowie. No i tych kodów się pozbierało od pierony, no to się wymieniało. Nieraz to miałem, chodziłem całym workiem. Taki jak ja na zakupy. Nieraz takie dwa worki albo trzy. No i się brało, ręczniki, okulary. No i jeden dostał, no to nie chłopie. Nawet możecie zobaczyć na kanale, jak tutaj gdzieś dam linka, jak ten ręcznik wygląda. Bo chyba już był na moim kanale prezentowany. Jak był chyba film nad żabą, czy coś w tym stylu. Nie jestem pewien.
Nie jestem pewien. No to cóż, ja się z wami pożegnam, więc subskrybujcie kanał z tym bonuskiem. Wbijajcie na media społecznościowe. Wszystkie linki macie w opisie na moim głównym kanale. Takie vlogi jak nagrywam, to je nie montuję, bo jeśli chodzi o moją konsolę, to moja konsola takich plików nie przyjmie. Musiałem by chodzić w ten sposób nagrywać dla was. Żeby takie też niewygodnie i nieporęcznie. No. Więc tak moja konsola przyjmuje pliki, a tak już nie przyjmuje. No i jak nagrywam w ten sposób, to wiecie, to jest niemontowane. No, a ja się wam żegnam. Nara.